Hello, tutaj Patryk. Jestem... Niedługo, właśnie to jest mój świat. Od najmniejszego do największego.
Do największego.
Zobaczmy, ile ludzi jest na mapce.
A z nim jest dzisiaj Wiktoria.
Powiedz sobie pytanie.
Heja!
Dobra, dzisiaj będziemy wyglądali, to są włosy, to mi się zbugowało.
<laughs> Im się chyba zbogowało, nie tobie.
Tak będziemy wyglądali coś takiego. A chcę taką. Dobra, to biegniemy. Co? Basketball. Nie znam angielski, to mam iść na piłkę nożną.
No to idź. A może się pochujdaj.
A nie, bo wiesz co, bo ja dalej ściąg robię, bo ja grałam już to. Hujdałem się, powiem wam na czym. Na tym, nie wiem, widzicie tą kropeczkę? I jeszcze na tych huśtawkach. A na karuzeli i na huśtawkach. Teraz biegniemy. Aha, bo mieliśmy mieć urodziny, to mamy basketball. Mieliśmy mieć urodziny, mamy nie wiem ile lat. 6, no 6, tam jest 6.
I pozdrawiamy wszystkich youtuberów. Witę i Bellę, my trzy, Zaczarowany Świat Sary i Hejka Zulenka.
Hejka, to Len. Super, że jesteście.
Dzisiaj wam pokazujemy te gry. No, innych youtuberów tego nie zobaczycie.
Od kilku lat. Kurde, moja piłka! Moja piłka! Moja piłka! <laughs> Uciekła mi.
O, masz piłkę, bo
Od kilku lat na dobrej fali.
idziemy my. Tsunami, tsunami.
Od kilku lat na dobrej fali. Jesteś...
Dajcie nam tsunami, tsunami.
I Dobra, nie. Teraz ty mieli. Od kilku lat na dobrej fali.
Dobrej fali.
Jesteśmy z nami, jesteśmy tutaj z naszymi fanami.
Naszymi fanami.
Tylko... Yeah!
Yeah.
Gol! Gol! Sukces!
Może pójdzie ze strzałką.
<laughs> Teraz mamy iść.
Ze strzałką.
God, aha! Do sklepu. Na stacji benzynową. <laughs> Aha, bo...
Co? Patryk chce kupić benzynę.
Nie, bo tutaj będzie oglądałam, nie powiem wam. Bo dalej, a wiecie co powiem wam? Coś nam się stało. Się nam odcinek się zepsuł. Muhohoho. Teraz chcę picie. Gdzie? Dzięki. Aha, to będę szybko biegł.
<laughs>
Mam szybko bieg do domu. Jestem jakiś sprinterem czy coś to. Ale nie mów, że będę mieć niedługo prawo jazdy.
Ale szybko biegasz.
Jestem niepełnoletni. Łatwo.
Ale lecisz.
To moje auto będzie?
Poczekaj, poczekaj. Leć ze strzałką.
Do domu mam iść.
Aha. I co mam? Urodziny? O, urodziny mam. Dostałem? Gdzie? Co dostałem? Kota!
Kota.
Cześć siostra. Właśnie pobiegła.
Ej, ale musisz iść na urodziny.
Na urodziny? Myślałem, że mam gdzieś iść. Witajcie, moja ludziska, piątka, brat. <laughs> Co mam z nim iść? Do trampoliny? Fajnie. Jeśli tu nie byłem na trampolinie. Uuu.
Ale twoja trampolina jest wysoka.
Łe, łe.
Co się stało?
Mam do szkoły iść. Nienawidzę szkoły.
<laughs>
Do sali 101, okej. A tam będzie jakiś sprawdzian? Nie wiem. A to mój...
Może weź sobie szybkość.
Nie... O, jaki dorosły.
Będziesz szybciej w szkole.
Do sali 101.
Tam.
O nie, matematyka. Tak. Teraz mam iść?
Ty jesteś nauczycielem!
Nie, ja byłem na lekcji. Zadałem mi pytanie. A ja powiedziałam 64, no. Dobrze mi wyszło.
Nawet nie wiedziałeś, o co chodzi.
Znowu urodziny?
Serio?
Do szkoły poszłam na urodziny znowu.
Co to za gra?
Tam będzie mój rowerek, będę mieć rowerek niedługo. I będę mieć psa? To mój brat. Starszy brat. Witajcie ludziska, elo brat. Elo koleżanka, to moi koledzy. Gdzie moja siostra?
Prezencik sobie weź.
Dostałem. Dostałem. Co ja dostałam?
No.
Rowerek! Nie widziałem! Brat, dostałem rower! <laughs> Licytuję się.
Ej, szybki rowerek, jakby to było. Szybki rowerek.
Ciekawe, co się stanie. Nie, nie jedzie. Gdzie mam jechać?
Od kilku lat na dobrej fali.
Dobra, fali. Jesteśmy tutaj z naszymi fanami.
Z naszymi fanami. I znowu do szkoły.
Nie, bike. Czekaj, nie, tutaj prosto?
No? Nie. Gdzie ty jedziesz, ty pajacu jeden?
Nie wiem. Prawo jazdy, musimy się rower.
<laughs>
A ja mam prawo jazdy roweru, gdzie?
Po co na środek ulicy?
Ale po co ty byłeś na środku ulicy?
Nie wiem, ale nie mam prawa jazdy, fucie. Chciałam prawo jazdy?
<laughs> Nie wiem, dziecko ma prawo jazdy.
Powinien pierw mieć prawo jazdy rowerowe.
No znowu na środek ulicy.
Fajnie, co?
<laughs>
<laughs> Teraz do domu?
Nie wiem. <clears throat> Ja w tą grę nigdy nie gram.
Nie, nie. Gdzie mam jechać?
No, na środek ulicy.
Wiem, gdzie mam jechać, wiem, gdzie mam jechać, ale...
Na środek ulicy.
Wito i Bella to też grali. Pozdrawiam Wita i Bella jeszcze raz. Od kilku lat.
Dwa razy ich pozdrowiłeś, wiesz.
A, wiem, gdzie mam jechać.
Do tyłu!
Nie wiem. Dobra, Wiktoria jest super.
A, bo patrz, strzałka w bok.
Ała.
<laughs>
A kot ze mną biegnie? Mój kot?
Nie, kot chyba jest na rowerze.
Ale musimy go nazwać. Gienek. <laughs> Fajne imię, co?
<laughs> Wiem.
Gienek.
A na plac zabaw musisz iść.
Ej! Dzieciaka!
Ale jak masz wjechać na plac zabaw?
A!
Aha.
Która pójdziesz?
Ja byłam.
Dobra, ja dokończę ten filmik.
I poczekaj, na plac zabaw mówię.
Wychodzę. Parkour? Nienawidzę parkurów.
Co?
Aha, i teraz pójdź. Dobra, i tak jest psem, to mam psa. Dobra, ja dokończę filmik i nazwę filmik. Nazywamy się, nie wiem, jeszcze chyba Weranda, bo ja dopiero będę nagrywał. Moja kuzynka mi dała moja kuzynka mi dała ten konto swoje. Kurde, nienawidzę tego. Gienek, gdzie dziś? Gienek, Gienek, Gienek. Nienawidzę Gienka. Gienek. Gienek, to mój kot. No nie. U, tak będę ja wyglądał. Widzicie? Nie! To jest małżeństwo? Nie, nie jestem widziany. No nie chcę. Ludzie, dajcie mi rower. Moja siostra zawsze ogląda właśnie Sarę.
Świetny pomysł. Ty pakuj namiot, a ja spakuję jedzenie i ruszamy.
Myślisz się przyjechać? O, proste.
Hej, co one tu robią? Właśnie.
Co? Chodźcie, ale już! Nie ma mowy.
Ja mam prawo jazdy rowerowe i chcę go drugi raz.
Hej, tu Sara. Dzisiaj wyrysowałyśmy sobie z dziewczynami i kolegami na boisku. Sara, zobacz, narysowałam nosorożca. Fajne. Lenka, a ty co rysujesz? Serce? Tu nagle.
No, no, no. Nie.
Hej, co one tu robią? Właśnie. Dziewczyny, wejdźcie, bo my będziemy walczyć. Że co? No dziewczyny, dajcie rozegrać partię. Musicie zaczekać, aż skończymy. Ale boisko jest do grania, a nie do rysowania. No, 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 nie wyjdziemy. Dziewczyny!
Chyba tego nie zrobię nigdy.
Chodźcie, ale już! Nie ma mowy. Dobra, musimy stoczyć bitwę o boisko. Szybko klikajcie 3000 łapek w górę, żeby mi dodać mocy do walki z chłopakami. Piszecie się na to? Tak,
Mój rower. Nie, ludzie. Chyba wiecie co? Nie wychodzę z tej gry, ale nienawidzę tego rowera. Chcę mieć prawo jazdy rower. Chcę mieć blisko. Chcę mieć prawo jazdy, wiecie jakie? Mieć prawo jazdy samochodowe. Tam, tam, tam. Muho, ho, ho, ho. Chcę mieć prawo jazdy. Ła. I to mój pierwszy filmik na moim kanale Roblox. Wiktoria się przedstawiła. Jak mi to i Bella robią tak. Nienawidzę tego. <laughs> Na mapę wyleciałem. Dobra. To na tym skończymy nasz filmik na moim kanale. Dobrze, więc pa pa!